Serdecznie Z tej strony Chimek Z kanału Gazetki i Promocje Tutaj codziennie znajdziesz Najciekawsze oferty Ulubionych sklepów Polaków Zapraszam więc do zapoznania się Z ofertą i liczę, że Przedstawione informacje Przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów Zapraszam więc do obejrzenia I mam nadzieję, że Szybko ponownie się usłyszymy Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Posłuchaj. To do, do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O okay. Gazetki i promocje, o takie je, jeje gazetki i promocje. Słuch rybuli, o tak.